Czara goryczy przelana. Grecja reaguje na potężny kryzys migracyjny. Grecja planuje zawiesić na trzy miesiące rozpatrywanie wniosków azylowych dotyczących migrantów z Afryki Północnej. Wszyscy migranci przekraczający granice nielegalnie zostaną aresztowani i zatrzymani, zapowiedział w parlamencie premier Kiriakos Mitsotakis. Czarę goryczy przelała ostatnia akcja, kiedy ponad dwa tysiące migrantów pojawiło się na Krecie. Droga do Grecji jest zamknięta. Z takim przesłaniem do migrantów z Afryki Północnej wystąpił szef greckiego rządu Kiriakos Mitsotakis. Ateny zawieszą na trzy miesiące przyjmowanie wniosków azylowych. To rezultat nieudanych rozmów ze stroną libijską. Z tego kierunku na południe Europy przedostawały się tysiące migrantów. Premier Mitsotakis zapowiedział, że parlament w czwartek przegłosuje stosowną ustawę. Dodał, że o swoim planie poinformuje Unię Europejską. Wszyscy migranci przekraczający granice nielegalnie zostaną aresztowani i zatrzymani, tłumaczył konserwatywny polityk. Jak podaje A F P, czarę goryczy przelała sytuacja na wyspie Kreta. W ostatnich dniach z Libii dopłynęło tam ponad dwa tysiące migrantów. Wywołało to oburzenie wśród lokalnych władz oraz firm działających w sektorze turystycznym. W środę na Krecie pojawiła się kolejna grupa licząca około pięćset osób. Straż Przybrzeżna poinformowała, że migranci zostaną przekazani do portu w Lavrio. Grecja miała nadzieję powstrzymać napływ migrantów, kontaktując się z władzami wschodniej Libii w Bengazi i uznanym przez Organizację Narodów Zjednoczonych rządem w Trypolisie. We wtorek do Afryki Północnej udali się komisarz U E Deszyka Migracji oraz ministrowie Deszyka Migracji z Włoch, Grecji i Malty. Wizyta nie przyniosła oczekiwanych efektów. Lokalne władze odwołały spotkanie.